W środku otwieramy dekielek jeden na maksa. Taki coś. I drugi również sobie otworzę. Hej, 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 witam Was w kolejnym filmiku. Tym razem można powiedzieć, że mamy nieco inną sytuację, bo nie rozładowujemy standardowo, tak jak zawsze z węża, tylko rozładunek będzie grawitacyjny. Więc mam nadzieję, że coś wyniesiecie i pamiętajcie, pierwszy dekiel zawsze otwarty, <laughs> bo inaczej zasie beczkę i będzie po zawodach. Lecimy. Powiedzieć wam, taka firmka to już mi się podoba. Tu macie od razu wagę. Wielki, konkretny plac. Można sobie zawrócić, można ten. Co prawda biura żadnego nie ma na wierzchu, ale zobaczymy, już dobrze się zapowiada. Dobra, wjeżdżam na wagę i zobaczymy, jak to będzie. Nie musiałem specjalnie długo czekać, bo akurat <laughs> to będzie grawitacyjny rozładunek. Tak więc zaraz wam wszystko opowiem tutaj co i jak. Czyli tak, mianowicie pierwsze co? Wchodzimy na górę beczki i otwieramy pierwszy dekielek. Akurat deszcz pada, no to nie mogę go otworzyć na oścież, to otworzę go tak, wiecie. Po prostu odkręcę, a wtedy już w środku sobie tam zrobię właściwie. To wam pokażę tylko. Dobra, ogólnie rzecz biorąc, powinno się zawsze otworzyć pierwszy na oścież całkowicie, nie? Ale ja otworzę sobie pierwszy i drugi, ponieważ beczka jest całkowicie pełna. I tak, wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony. I mówiąc na oścież, no to otwieramy... Czekajcie. Otwieramy go całkowicie, nie? Bo jak zauważycie, ten dekiel jako jedyny otwiera się w przeciwnym kierunku niż pozostałe. To jest właśnie po to, że jak uniesiecie do samej góry, to że on się wam nie zamknie. Że wiecie, no siłą grawitacji po prostu będzie ciągnęło go w dół. O, tu widzę, sąsiad już wjeżdża. Co do samego produktu, to jest takie, kurde, jakby drewno pomielone, to jest też celuloza. To, co tam szybciej kiedyś rozładowałem w Belgii, tylko to jest takiego rodzaju, kurczę, taka jakby granulowana, coś w tym rodzaju. Takie, nie wiem, trociny zgranulowane. Tak to można byłoby nazwać. Dlatego to jest kiprowane, a nie normalnie pod ciśnieniem rozładowywane. No dobra, sobie otworzę. Teoretycznie, jakby ten pierwszy tylko otworzył, no to też byłoby spoko, tak? Bo to ciśnienie będzie wylatywało, no ale ja tam Przykładem swoich kolegów z poprzedniej firmy jestem nauczony, że lepiej otworzyć dwa, w razie by ten jeden się zamknął, żeby nie zasało beczki, bo to głównie o to chodzi, nie? Żeby się nie wytworzyło podciśnienie. Bo kiedy towar będzie sobie spadał w ten lej, to będzie tak jakby cały zatkany. Jeżeli będziecie mieli górę beczki zapchaną, a tylko odpowietrznik otwarty, to nie ma szans, żeby to powietrze zasysało do środka, bo w tym momencie zasysa. A wierzcie mi, że w tych beczkach wystarczy bardzo małe podciśnienie i one po prostu się zasysają, kurde, jak puszka coli. Się zgniotą, kurde, w piździet i jest po zawodach. Tak więc w tym wypadku otwieramy zawsze, za każdym jednym razem pierwszy dekiel. Na oścież normalnie go otworzyć i ja otwieram drugi osobiście, ale to też wasza indywidualna sprawa, jak tam sobie wiecie, jak tam sobie będziecie robili. No dobra, idę, zjem sobie, strzamię coś i myślę, będziemy rozładowywać. Tutaj słówko odnośnie samych podpór, nie? Tutaj za każdym razem podpory muszą być rozstawione. No tutaj są takie, kurde, już przygotowane te podkłady. Podpory rozstawione i odkręcamy przepustnicę, czyli na maksa ją otwieramy i dodatkowo otwieramy motylki prawie wszystkie. I zaczynamy od opuszczonej beczki. Czyli nie podnosimy najpierw i dopiero wtedy odkręcamy, tylko na odwrót właśnie, bo tam jest i tak towar, i tak będzie nam po butach się sypał. A właśnie robimy w ten sposób, że najpierw szyber na maksa, tam się będzie wylatywał w tą dziurę, co wam za chwilę pokażę produkt. I otwieramy wszystkie motylki, tylko zostawiamy całkowicie prawy i całkowicie lewy. Zakręcony, tak? No wiecie, tak częściowo, żeby łatwo było go odkręcić, bo ten towar pod naciskiem on będzie napierał. I tu trzeba też bardzo uważać na to, żeby motylek nie wyskoczył, po prostu klapa was pierdolnie i no i będzie nieprzyjemnie, tak? To dopiero jak będzie praktycznie pusto, wtedy otwieramy jeszcze bardziej i wtedy ten towar przez tą klapę, przez tą dziurę między klapą a silosem będzie nam wylatywał. Dopiero na sam koniec, jak już będzie w zasadzie pusto, dopiero wtedy otwieramy tą klapę całkowicie. Bo też nie może być tak, wiecie, że to sypnie, kurde, 25 ton, tylko powolutku. Tutaj co do samej hali, no to na mięciutko. Tu drzwi są małe, ale wiecie, ale już samo wnętrze, no to jest spoko. Tam normalnie, spokojnie można się podnieść do samej góry, tylko jest narysowane, że trzeba uważać na front beczki, żeby nie przyhaczyć, bo wiadomo, tam silos jest trochę dłuższy, a tam jest taki, kurczę, pomost, tak mniej więcej, o jak macie drzwi, to tam, gdzie jest ta jego kabina, no to tak ciut do przodu, no to taki pomościk jest, no to trzeba uważać, żeby, kurde, nie przyhaczyć tłokiem, to trzeba trochę głębiej tam wjechać, ale tak poza tym to zazwyczaj jest tak zrobione, że można się podnieść normalnie. Jeżeli chodzi o same te rozładunki właśnie grawitacyjne, to Kurde, no z 80% tych, które mam, albo miałem, no to były właśnie paszarnie. Tak jak tutaj, że coś ze zwierzętami to jest w nazwie, ale szczerze mówiąc nawet nie patrzyłem, a śmierdzi paszarnią, więc raczej to będzie paszarnia. A jeżeli chodzi o pozostałe, no to są te takie miejsca, gdzie przetwarzają ziarno, zboże, jakieś tam tego typu rzeczy. Też właśnie tą celulozę przywoziłem tam, to są te fabryki, co produkują olej jadalny. No to właśnie też tam się przywozi. Ale to raczej w rzadkości i z reguły z węża rozładowałem, ale chociaż też mi się zdarzało właśnie, że zboża albo ziarno właśnie kiprowałem i pyk, pyk i tam 20 minut i wyrzucone. <laughs> Dobra. W środku otwieramy dekielek jeden na maksa. Taki coś. I drugi również sobie otworzę. Nowe stadium by tak wyglądało, że otworzyłem sobie przepustnicę, na razie opuszczony silos jest i tutaj przez uchyły się mi wysypuje. Zejdzie mi trochę z tyłu, to otworzę normalnie na maksa tutaj ten dekielek, nie? Stopy rozstawione we właściwych pozycjach, z jednej i z drugiej strony. I zaraz lecimy dalej w górę. Jeśli chodzi o sam odbiornik, to na dole jest coś takiego. Taki ślimak i on odbiera nam towar. Muszę stopniowo, bo jak otworzyłbym naraz tą klapę z tyłu, to by mi po prostu towar zasypał i mnie. <laughs> No nie chciałbym tego. Ale widzicie, o, już przestaje lecieć, zaraz otwieramy. Stacyjną zdjąłem, żeby mi nie wyleciała. Dobra, idziemy dźwigać go do góry. Ktoś z was mi pisał, że pilota mi zazdrości, że zarąbista sprawa. To właśnie przy grawitacyjnych rozładunkach to rzeczywiście, no, <laughs> robi to robotę. Dobra, niech się powolutku podnosi. Ten mamy uchylony. A i tak jestem zakurzony i tak, a dzięki temu troszkę mniej będzie. I o to, że wiecie, żeby nie sypało się za dużo tego naraz, żeby tego leja całkowicie nie przepełnić. Żeby wiecie, powoli, powoli i stopniowo się fajnie wysypuje. Taka, że ta klapa spadnie, ale to nic nie przeszkadza, ona po prostu będzie sobie po tym produkcie się ślizgała, więc tutaj to nic nie będzie przeszkadzało. A jakbyśmy otworzyli na maksa, to może być tak, że nam o ziemię zahaczy, jak do samej góry podniesiemy. Więc ja zawsze osobiście w ten sposób zostawiam, żeby mi nie zahaczyło tam po prawej stronie, nie? Albo o ziemię, albo o tą barykadę. Uniesiony, a na razie jeszcze nic nie leci, więc jeszcze chwila.
W etapie no to dobrze jak o, tak sobie powolutku leci, to wtedy jeszcze nie ma takiego uderzenia wielkiego, ale jeszcze ciutek do góry. Kurwa. No dopóki ten lej na dole nie jest zapełniony, to jest spoko, to możemy dawać czadu. O! Dobra. Stop. Ale kurzy się. Dobra, poczekamy, niech spadnie ta pierwsza tura. Dobra, dajemy dalej. No teraz będzie to takie największe uderzenie, że ten towar się osunie. To będzie to najgorsze, co jest. No teraz nie leci, nie leci, a za chwilę się osunie, bo już mamy tak do wysokości kabiny mniej więcej. O, stop. O, i teraz jest spoko, i tak powinno lecieć cały czas. Dokładnie takim tempem. Trochę daje czadu tutaj, ale pistolet mamy na powietrze, więc spoko. O, widzicie, już powoli się napełnia ten lej, czyli na razie nie podnosimy, niech to sobie spadnie i przepompuje i wtedy możemy lecieć dalej. Ważniejsze, no jak zaczynałem, no to wiecie, dlatego mówiłem, żeby przepustnicę otworzyć, bo wtedy tak jakby z tyłu silosa, z dupy, zleci cały ten produkt do sypu i możecie sobie bezpiecznie wtedy otworzyć ten lej z tyłu. Tą tylną klapę, o, w ten sposób. Ja wiecie, jak mielibyście uniesiony, no to ten towar by cały czas naciskał i jest szansa, że uderzy was i po prostu krzywdę zrobi, tak? Więc tutaj lepiej to zrobić w ten sposób, bezpiecznie jest.
Tak se idzie, tak se spada. Więc mamy dużo towaru jeszcze z przodu, a z tyłu już malutko. Tak więc ostrożnie. Kurde, pelicy tu można dostać, tak daje. <laughs> Dobra, to jedziemy wyżej. Węże oczywiście odczepiłem, nie? Jeden i drugi, żeby nam nie przeszkadzały. Od popychu i od tego jest odczepione wszystko. Na takim etapie, że trzeba dosłownie no po ciutku, ciutku, wiecie, podnosić tego silosa, żeby już nie przysypywało tej kratki, bo jeżeli będzie za dużo, no to tam ten ślimak na dole nie nadąży odbierać, nie? I wtedy będzie tu wam na zderzaku to leżało i ogólnie będzie podnosiło klapę. Jeżeli teraz bym podniósł za wysoko, o, w ten sposób, no to wiecie, to tutaj by się kurde hałda zrobiła. A tego nie chcemy, więc stopniowo. Tak jak na łódce, o coś takiego, coś podobnego. Ładnie się nam powolutku wysypuje. Co do uniesienia, no to mamy tak trochę ponad kabinę, tak tłoczek i ciutek. Czas rozładunku w tej chwili to jakieś, nie wiem, z 12 minut może. Myślę, w 20 minut się wyrobimy, bo tam już pusto się zaczyna robić. Wspomnieć, że w wypadku, kiedy wiecie, kiedy się już przesypie wam ten produkt i będzie za wysoko faktycznie, nie wiem, chruśnie, za dużo się wysypie naraz, to wystarczy delikatnie wziąć w dół beczkę i on przestanie lecieć za chwilę. No tam nie ma z tym żadnego problemu, poczekać chwilę i ten ślimak tam na samym dole ładnie to nam zabierze. No, widzicie, teraz też tam trochę za dużo podniosłem, ale już wolniej leci i już zaczyna fajnie się to normować. Spoko rozładunek, to <laughs> tak to mógłbym kurde codziennie rozładowywać. Na łeb nie pada, nie wieje, ciach ciach i wysypane. Dużo czadu dałem i kurde mi się już zaraz to przesypię z tyłu, a potem trzeba sprzątać. Tak więc albo zaraz opuścimy go odrobinkę w dół, albo... Ale chyba nie trzeba. Chyba przepchnie to. Tak, bo tam trzeba zamiatać, tak? Będę musiał beczkę pomiatać, żeby, wiecie, żeby się nikomu tam nie sypało, kurde, na szybę. No niestety to jest pewna wada tych rozładunków, że to potem trzeba zamieść wszystko. No tutaj się aż tak bardzo jeszcze nie kurzy, bo są takie miejsca, że wiecie, że tak daje, że w ogóle i beczka jest biała i ciągnik i całość, a tutaj tylko zderzak widzę i jakieś tam pierdółki, więc nie ma tragedii.
Trochę produktu, to zobaczcie, to jest typowy taki, kurde, granulat, takie jakbyście mieli drewno przemielone i przeprasowane przez coś. O, takie szkliste powierzchnie tutaj są. Jak przetrzesz to, to się rozpada. No jest to, no nie wiem, jeszcze nie wiozłem czegoś takiego, bo to jest ten ostatni rodzaj celulozy, o którym wtedy wspominałem, że są trzy, że jest taka puchowa, wręcz jak puszek, że cała beczka ma 6 ton, a że jest taka średnia tam, że beczka ma jakieś, nie wiem, 15-16 i to jest ten ostatni rodzaj, że cała beczka ma właśnie 25 ton. No to się w sumie granulacją różni, tak? No w sumie to tak poza tym, no to nazwa produktu jest taka sama, to podejrzewam, że to jest jedno i to samo, tylko w różnych formach. O, ho, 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 trzeba wziąć beczkę w dół. No, dobra, dawaj w dół trochę. O, i mamy ten efekt, którego chciałem uniknąć, że wiecie, że ten towar się zesuwa, ale beczka jest prawie pusta, więc dlatego tak się dzieje. O, to mamy pusto, finito. Dobra, podnosimy do samej góry, obsztukamy i sobie pozamiatam i lecimy dalej na myjkę, odstawić naczepę naszą i podmienić, ładować i rura. Dobra. A, czekajcie, bo tam jeszcze coś spada z góry. O! No, to są końcówki, tutaj trzeba uważać, bo to towar już na samej górze został. Kurde, leci jakby się browarów opił i po 5 piwach do kibla poszedł. O! Znowu leci partia. Dobra. No to jest wada, że cały czas silnik musi być włączony. No, znowu leci. No fajnie słychać po beczce, jak się przesuwa. Ale pięknie poszło. Myślałem, że gorzej będzie. I zahaczy tam o nic raczej nie.
Dobra, podnoszę, obstukuję i widzimy się dalej. No i dobra, jak widzieliście, jako tako poszło. Można powiedzieć, że całkiem spoko rozładunek, tylko pod warunkiem, że mówię, no musicie zawsze zostawić ten pierwszy dekielek otwarty, bo inaczej, kurde, no można sobie naprawdę diabła narobić, bo jeżeli nie otworzycie go, no to beczkę zaście, wiecie, jak puszkę coli i będzie, kurde, no bez kitu po zawodach. A zobacz ta, co sobie kupiłem. <laughs> Będziemy filmowali teraz, nie tą BMK z tyłu, to akurat nie moja, jeszcze muszę trochę w transporcie pojeździć, to po prostu ktoś sobie z psem przyszedł, a sobie drona kupiłem. Zobaczcie, jak się szkolę. <laughs> A można powiedzieć, że będziemy, kurde, w takiej formie <laughs> nagrywali. <laughs> Dobra, to lecimy, zobaczymy, jak to pójdzie. Wydaje mi się, że z drona mogą być ciekawe ujęcia. Zobaczcie, sobie wziąłem takiego mniejszego, żeby mieć, kurde, możliwość na firmach filmowania. Dobra. Że w czasie rozładunku albo załadunku będziemy nagrywali właśnie z drona, ale to jeszcze muszę troszkę się nauczyć latać, ale powiem wam, że całkiem spoko, kurde, zabawa. O, teraz jak zejdę niżej. No, Andrzej, opadaj. No dobra, pora wracać do domku. Mam nadzieję, że materiał przyniósł coś pożytecznego w waszym życiu i trzymajcie się. Do następnego. Heja.